Postawię tak, dwa niebieskie labubu, jedno szare labubu i dwa fioletowe labubu.
No to jedno dobrze masz.
Dobra, teraz ty.
To ja bym dał tak, secret, secret, jeden szary i dwa zielone.
Stary, no masz jedno dobrze. Dobra, to teraz ja stawiam labubu. Zacznę od dwóch różowych, potem dwóch zielonych i jednego niebieskiego.
Nie no stary, ty się chyba w ogóle na Labubu nie znasz. Nadal jedno dobrze, słabo ci idzie.
Nie, dobra, teraz twoja kolej.
Yy, dobra, to ja bym tego secreta to na środku zostawił. Dołożyłbym różowy po prawej i po lewej, do tego niebieski po lewej i szary po prawej.
Dobra, wiesz co, masz teraz dwa dobrze. Dobra, to ja teraz postawię tak. Różowe labubu, zielone labubu i niebieskie labubu i dwa sekrety.
Dobra, no powiem ci tak, idzie ci naprawdę znakomicie, już masz cztery dobrze.
O kurde, dobra, teraz ty.
Yy, dobra, to może ja spróbuję zrobić yy, tak, dam różowy, różowy, niebieski, secret i szary.
Ej, stary, zrobiłeś dokładnie to samo przed chwilą, a ja teraz zamienię tego na szarego, ile mam dobrze?
Na pewno nie. Yy, no w sumie to masz pięć.
Stary, mam pięć labubu dobrze.